Znajdujemy się w naszej lokalizacji na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich, czyli Osada Tyrkło w miejscowości Okartowo-Tartak. 5 minut od Orzysza, 20 minut od Mikołajek. Jest to osada działek budowlanych z dostępem do szlaku Wielkich Jezior Mazurskich, czyli do jeziora Tyrkło w tym przypadku, który jest połączony z jeziorem Śniardwy. Działki, które sprzedajemy, są objęte miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, są to działki budowlane. W cenie działki zawiera się pełna infrastruktura, czyli sieć wodociągowa, kanalizacyjna oraz sieć dróg, którą już zdążyliśmy wybudować.
Mieliśmy tu do wybudowania w pierwszym etapie inwestycji około kilometra utwardzonej drogi z kostki betonowej. Pod tą drogą znajduje się sieć kanalizacji sanitarnej, grawitacyjnej oraz wodociąg.
Z punktu widzenia osoby kupującej tutaj działkę jestem jak najbardziej zadowolony z tej inwestycji. Współpraca polegała na tym, że ona musiała być oparta na pewnej wymianie zaufania. Przystąpiliśmy do tej inwestycji na dosyć wczesnym etapie, jeszcze przed uchwaleniem planu zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu. Był to bardzo ważny element. W każdym razie zostało to dopięte przez Lokaty Ziemskie w ustalonym terminie. Kolejnym elementem tego zaufania było to, że jest ustalony harmonogram prac. Efekty tego widzimy na miejscu, jest ułożona kostka, jest ułożona kanalizacja, wodociąg, więc wszystko to, o czym mówiliśmy, ma swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości.
W ramach pierwszego etapu sprzedaży zostały ostatnie wolne działki. Każda z nich oferuje widok na jezioro i dostęp do jeziora przez wspólną działkę z przystanią i plażą.
Za mną widać miejsce, gdzie powstanie jedna z najnowocześniejszych marin na szlaku Wielkich Jezior. To będzie perełka w całej koronie projektu.
Mam nadzieję, że więcej osób tutaj się pojawi i będziemy mieli świetnych sąsiadów, którzy zagospodarują wspólnie ten teren, bo jest co go zagospodarowywać. Mamy piękne jezioro, mamy Śniardwy, mamy jezioro Tyrkło. Jest miejsce do wypoczynku i do właściwie nawet do zmiany trybu życia.
W przyszłym roku świętujemy 15-lecie firmy Lokaty Ziemskie. Z tej okazji szykujemy dla Was 6 nowych lokalizacji z linią brzegową, dlatego warto nas obserwować.